Ramzes nie wejdzie, nie ma chuja.
Dobra, jesteśmy na Urbexie.
Ramzes nie wejdzie tędy.
A zobaczymy, czy ty wejdziesz.
Weź ten przyświeć, Ramzes!
No, by musiał na czworaka.
No siema, siema, ja tu wejdę na pewno. Zobaczymy, czy oni wejdą, bo jest całkiem jest ich dużo.
Kolano. Nie spadł.
Dzisiaj taki spontan, że nawet selfie sticka zapomniałem. Ale będzie dobrze. O, o, o.
Nie da się rady.
Kto następny?
Ja.
Na luzie wejdziecie, na luzie.
No dawaj.
Nie się Ramzes, bo nic nie widzę.
Dawaj szybko, Chuck Norris.
Ja się podaję.
Kurwa, jak biegniesz jeszcze.
Następny.
Ja bym tam szybciej wlazł.
Daj rękę.
Czekaj, trzymam się trawy.
No podbije, ale ta trawa puści, bo to jest sucha trawa, zobacz.
Dasz radę. Wy też dacie radę, no nie?
Ej, za patyka się złapcie.
Dacie radę.
Tu jest linia, ale o, polecę.
Złap się.
Nie, nam się dzisiaj
No i dawaj, wciągaj się.
Dobry sposób.
Tylko nie podam patyka, dawaj.
Zawijam tego. Udało się.
Dobra, ja wejdę tędy.
Kto następny?
Chrzanię to. Ja wejdę tędy.
Chyba patyka, szybko, Rysiu!
Kurwa. Pierdolone. Kurwa, zjebałem się. Czekaj.
No wchodzisz ten sobie.
Dobra, łapaj mnie ktoś.
O kurwa, tego suma to będzie ciężko na tą wędkę, kurwa.
<laughs>
Ej, trzymam.
Kurwa, jeszcze po hot dogu.
Dawaj, właź.
O! Patyk, kurwa!
Dobra, wlaz.
Patyk połamał, zobacz, patyk połamał. Dawaj, no.
Dobra, to teraz ja. Czekaj, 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 czekaj.
Mnie też wypierdolili.
Dobra, trzymam się, trzymam, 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 tylko muszę filmować, jak trzymam.
Ciąga.
Dobra, dzięki. Udało się.
Nagrywasz?
Dawaj, Bartek.
Nagrywam cały czas.
No dawaj szybko, weź mnie ktoś złap, kurwa.
Okej. Dobra, ja się trzymam.
Dobra.
Dobra, włazimy.
Dobra, mam.
Ej, wrzucamy kable.
Ramzes idzie pierwszy.
Kurwa, pyta jest.
Tak, ja pierwszy, tu jest Crispy. O.
Ja bym Antka, tak Antek?
Siema.
To Antek jest.
Idziemy dalej.
Go też wypierdolił. Weź mnie go kurwa wyrzucił.
No ja nie wchodzę tam, podaję się. Wypierdalam, no.
Nara.
Nie, tu pamiętam ścieżki.
No chodź tu!
Nie, zostaw.
Ja idę, nie pojebało.
Poczekaj.
Kurwa, jak bilet człowiek.
Zostaw. Ty, jak sam będziesz wracał, to cię...
Nie bój się, Antek.
Ty, słyszysz, jak sam będziesz wracał, to cię napadną tu.
Czarny kot czuwa nad naszą Warszawą. Czarny szabla.
No.
A dzisiaj piątek 13.
Tak. Kurwa, ale będzie śmiesznie.
Dzisiaj piątek 13 rzeczywiście.
No tak.
O Jezu, nie zesraj się!
Ty. Piątek 13.
Jason nas
Ej, prawda?
Ale co w związku z tym, jak
kurwa dojebał.
No, dzisiaj
No Jason.
Jason nas dojedzie, stary. Ej, to ja nie idę, bo mnie Jason dopierdoli.
Jason!
O kurwa. Ja nie chcę, żeby mnie Jason dopierdolił.
<clears throat>
Ja nie chcę, żeby Antek mnie dopierdolił.
To ja na
Antek wygląda, jakby lubił sobie dopierdolić koperku do ziemniaków babci.
No lubię,
Dobra, idziemy, chodźcie.
Ja lubię piąteczkę.
Ty, ale postarajcie się.
Ale schabowego pierdolisz.
No.
Ej, postarajcie się tak nie krzyczeć, dobra?
Ja też. A, spoko. Dobra, to idziemy, chodź.
Dobra, to idziemy.
No, ja drugi.
Ja drugi.
Ja trzeci.
Ja z Kacprem pierwszy. Ale bąka.
Ale co to za urbex? To jest puszcza sama.
Ale zaraz zobaczysz, tam będzie.
Jak będziemy
Budynisko opuszczone, upiorne.
spieprzać.
To ty, jaki
Nie no, może nie będziemy spieprzać.
O, jaki nie dostałem.
Dobra, jest nas dużo.
Ale się obsrałem.
Przyznaję. Samolot jeszcze nisko nadlatuje. Na razie idziemy ścieżką przez gęste krzaki. I tu za tymi krzakami, za tą ścieżką jest opuszczony budynek.
Co ja robię?
Już od wielu, wielu lat. Nieuczęszczany przez nikogo. Byliśmy tu kiedyś, prawie 2 lata temu z Wiktorem i Franklinem.
Kurwa.
A teraz jesteśmy większą ekipą.
Ten przed nagrywaniem filmu. Nie przeklinajcie, nie przeklinajcie.
Ale nie drzyjcie się rzeczywiście, bo tu nie wiadomo, kto tu jest.
Może, bo tu jest
Dobra.
Latarki, latarki.
ADHL. Ale patrz, tam kurwa jest czerwony.
Ramzes, tam ktoś jeździ, wiesz.
Co? Ktoś jeździ? Nie, nikt tam nie jeździ.
Tam latarką to też będzie.
Dobra.
Co jest?
Co jest?
Lucy!
Obsrani wszyscy.
Jest okej, dobra, idziemy.
Idziemy czy nie? No to
O, tego statki, no.
Ty czemu ten pochód cały czas stanął?
Nie wiem.
No to idziemy.
Ja tam ktoś jechał.
Ja oczywiście pochód zamykam, dobra. Dobra, jest nas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jest nas.
Ja pierdolę, nie. Antek, wracamy. Wracamy?
O,
Ja może
<clears throat> Czemu?
ty świecisz, no to
Gdzie? Nie, Maciej, co tam jest?
Trzymaj, trzymaj.
Chodź, no, skąd będziesz sam wracał?
No nie pchaj.
Chodź, proszę. Maciej, chodź, proszę cię. Co? Ci chuj boję. Chodź, zobaczymy tylko jak będzie chujowo, zapierdalamy.
Nie boisz się, nabijasz się.
Nie, chujowo jest tutaj. To Jaro. Ramzes, szurówka moja.
Nie.
Aha.
Nie.
Nie.
Tam wejdziemy?
Ale czy wejdziemy tu z powrotem?
Dalej jest zejście na taką niższą ścieżkę, która prowadzi do opuszczonych budynków. Pamiętam, jak tu się kiedyś wywaliłem. Dobra, jesteśmy.
Kurwa, to wytrzymać.
To są krzaki.
No ty zamknij, kurwa.
Jakiś tak jakby mały las. Straszna gęstwina, trudno tędy się przechodzi.
Latarka, latarka.
Co? Co?
Tam ktoś jest, latarka, latarka, wyłącz. Tam, światło, światło.
Czemu wyłączysz? Tak jakby ochroniarze byli faktycznie.
Nie tam, tu, tu.
A tu nie zwrac uwagi, bo jak oni mają światło zapalone, to nas nie widzą.
Wygapię się robi.
Trzeba uważać, czy tu nie ma ochroniarzy. O ile w ogóle jest tu coś do chronienia. O, tu jest jakieś tam światło, ale wydaje mi się, że raczej nikogo tam nie ma.
Kurwa, zapomnieli o pierwszej zasadzie urbexu. Trzymamy się razem wszyscy.
Na tą stronę.
Tak, zgadza się, ciężarowy. Ej, może nie tu, prędzej tam. Nie, on tam nie jedzie, ty, zmienił kierunek.
Jednak tutaj.
Zmienił kierunek.
Ała.
Nie ten kierunek. Jest luz.
Będę idzie. Zobaczcie. Zobacz, tu z boku, tu będzie wyjeżdżał, czy nie. O kurwa, Jonesy.
Słychać go zresztą.
Parkuję tam. Dobra, możemy przejść.
Nie wiedziałem, że to jest magazyn śmieciarek.
No magazyn jakiś.
A masz małego.
Idziemy teraz do opuszczonego budynku, który tam gdzieś jest.
Tam jak biegnie, kurwa. Ty ledwo chodzisz, człowieku. Dobra, i wypierdalamy dzidę, bo tu
Jak będziesz miał moje lata, to w ogóle nie będziesz chodził. Się śmieję.
Słuchajcie, weź wyłącz tylko flesza, kurwa.
Ty, faktycznie tam samochód wjeżdża. Dobra, wyłączyłem latarkę.
Debil, nie wyłączaj, nie włączaj. Nie włączaj.
Myślicie, że kierowca na nas patrzy? On patrzy, jak nie przypierdoli w ścianę.
Dobra, wypierdalamy po ciemku, wypierdalamy po ciemku zimę.
Albo jakiś słup. Teraz biegniemy jakby co? To są jakieś magazyny, coś.
Tutaj wchodzimy i ten
Dobra, ale co to za nagrywanie, kiedy nie mogę światła włączyć? Nic nie widać. Ty, ktoś tam chodzi. Ej, tu idą typy, tam za samochodem.
Tu włączysz flesza, czy nie? Tu wejdziemy, stary, tutaj. Tu wejdziemy, tu jest magazyn w dół. Chodź.
Wiktor, ale nie zauważyłeś, jak tam jakieś dwa typy wchodzili za tym samochodem. No ktoś tam chodzi, mówiłem wam.
Kurwa.
Kurwa.
Będzie odjeżdżał, będzie odjeżdżał.
Oj,
Ciężko nagrywać, bo niewiele widać. Kurwa. Tam w ogóle nie, tam nie mam przejścia.
patrzcie tam, czy ktoś tam idzie.
Na razie nie idą.
Krzyczymy się, mamy?
No nie wiedziałem, że to jest magazyn śmieciarek.
Nie wiem, czego to magazyn. Kiedyś to były... Sterta była komputerów takich starych. Ale to było dawno temu.
Nie tam co robili na komputerze.
Pierdolę, gdzie oni włażą? Włażą do tego garażu, jakiś magazyn śmieciarek. No.
Od razu po nas, chodźcie.
Wiktor, ale dokąd tam przejdziemy?
Do budynku tamtego, kurwa, od razu. Piwnicy.
Jesteś pewien? Kurwa, spierdalamy teraz. Samochód jedzie prosto na nas. Ale stamtąd nie ma chyba wyjścia. Ty po co idziecie tam, kiedy nie ma wyjścia stamtąd? Kurwa. Stoi tu. O kurwa. Pierdolona. Pierdolę. Kurwa, wyjebałem się. Kurwa. Kurwa. Przejechał ten samochód. Przyjechała śmieciara. Nie chowamy się do tej dziury, bo stamtąd nie ma wyjścia. Jeżeli spierdalamy, to tam.
Tam się świeci światło.
Jak wpierdolisz się tu w lewo.
Dobrze, czemu się wyjebałeś?
Ale nie, ja mówię tu, do tej dziury nie chodzimy.
Tam się światło świeci. Ej, latam. Widzisz? A co?
No dobra, nagrywam znowu, tylko kurwa ciemno. No ja po prostu bez przypału. Szedłem jakby nigdy nic. Ty, jak będziemy zachowywać się normalnie, jakby nigdy nic, to nie zwrócą na nas uwagi może.
Ale o to chodzi, żeby zwrócili. No.
Kurwa, te samoloty. Za głośno tu jest.
Tam jedzie, tam jedzie, tam, a nie, tu cofa.
Będzie skręcał, bo pierdolę.
Dobra, idziemy na luzie, zobaczymy, co tam jest.
Już mnie widzą.
Ty, no luz, no dlaczego zabłądziliśmy? Szukamy przejścia, ty. Do przejścia szukamy.
Nie, ja to załatwię.
Jasne, jasne. No, chodź. No chodź. No. No.
Panie, nadarzyła się taka sytuacja.
Panowie, dacie tędy przejść?
Przejdziemy tamtędy. Tutaj i w lewo i wychodzimy.
Ale tu jest... Tam jest normalnie brama, nie?
A, no czy nie...
Co kurwa debile z nas.
Tutaj raczej przejście nie wiem, czy jest.
Ale nie, tu i w lewo pójdziemy i do bramy dojedziemy.
Kurczę.
W lewo i do bramy dojdziecie, no.
Dzięki. O, papieroska.
No to puszczą nas teraz tam. Dobra, idziemy, bo tam w ogóle tego furtki nie ma i szukamy przejścia na drugą stronę. Dobra, idziemy. No dobra, udało się, tak jak mówiłem, na spokój, jakby nic się nie stało. Co, jakby nic się nie stało, normalnie idziemy, mamy czyste sumienie. Nie dewastujemy, nic nie robimy złego.
Tam masz jeszcze budynki takie małe, gdzie menele są. Chcecie iść?
A, pewnie, zobaczymy Meneli.
Oni się patrzą.
Ale to nie wchodzić. Jak się kurwa ubrałeś jak wydał, to ja bym też się patrzył.
A ty wyglądasz jak pedał, to bym się patrzył.
Wyglądałeś kurwa jak góra.
A ty wyglądasz jak kurwa z Roxy i co?
No i gówno kurwa.
Ty jak tam
A, pociski jeden
Nie, jestem
Wychodzimy stąd, wychodzimy stąd.
drugiemu. No.
Nie.
No bo już nie masz tu kurwa ochrona tego.
Dobra, chodźcie, pamiętasz jak nas kiedyś opierdolili tu? Że tu nie można chodzić i w ogóle?
No i co my tam chcemy? No i spierdalamy od razu. Robimy, dawaj, pukamy w szybę kurwa.
Nie, no już bez tych szyb, weź.
Ja sobie normalnie wyjdę przez bramę.
Dobra, dzisiejszy urbex taki trochę wariacki, ale jest okej. Fajnie?
No, ale
Podobało się?
Jest zamknięte.
jak byście wiedzieli, że tu jesteśmy tak słabo, bez takiej adrenaliny i w ogóle, więc...
A, jeszcze będzie nie raz.
Że kaptury to pomyślą kurwa, że to jest tutaj pracowni jesteśmy. My śmieciuchy zbieramy.
Tak, faktycznie. Dobry pomysł. Śmieci zbieramy, jasne, że tak. Wszyscy kaptury.
To można jeszcze w lewo, można w lewo.
Wszyscy kaptury, dobra.
Gdzie jest brama?
Założone.
W lewo.
W lewo to wyjdziesz tam sam. Tak, chodźcie bramą.
Dobra, tu już można.
No chcę ktoś tu.
A tak, normalnie wyjście jest tu. Co?
Szybko, szybko.
Co?
Ja cię kryję, dawaj.
Chodź.
Zapierdol Ja się boję.
To ty weź, szybko.
Ale tam ktoś jest.
A co ty chcesz zrobić?
Gaśnicę zajebie.
Nie, ogarnij się.
Zły monitorowany, mogę zajebać.
Nie, jak to monitorowane, nie, no lepiej nie.
Weź tą gaśnicę.
Jebało się.
Ruszę, no.
Nie no, to tak.
Taka gaśnica kosztuje 30 zł.
Ale się boję, to nikogo nie ma, to nikogo nie ma.
Biegnij szybko.
Weźcie sobie na lewo, jak chcesz.
Dawajcie odwalimy to, żeby wiesz, żeby ich zastraszyć kamieniami albo czymkolwiek.
A no to lepiej zaplanuj drogę ucieczki, jak chcesz kamieniami rzucać. I lepiej tego nie robić.
Kurwa, tędy i tu.
Oni coś kurwa.
Nie, no bo jeszcze wypierdolisz
Ten tu stoi.
Jak nie chcesz nagrywać.
jakiś tam, wiesz, szybę jakąś i
A ja nigdy się nie psikałem.
Nie, w sensie nie, że w
przypał będzie.
Ja jutro miałem
nich, tylko w krzaki czy coś.
Krzaki?
No.
No można. Ale oni nawet nie zwrócą na to uwagi, wiesz, oni całym zajęci są.
A wy na ulicy jesteście, sami się boicie, to bierzecie jego.
Nie wiem, coś ma to.
Crispy, uważaj na siebie. Ty, no tam, ej! Szybko! Te krzaki, szybko! Kurwa. Kurwa.
Cicho bądź. Cicho bądź. Cicho.
Barierkę, on stał tam gwiazdek. I nagle zaczął podbiegać, ja spierdoliłem tak szybko.
Kurwa. Jak? Jak się czujesz?
To tego mi brakowało.
Masz trochę adrenaliny, jak chciałeś.
No, ale najgorsze uczucie to było jakieś takie zmęczenie, już się biec nie
Ale to są jakieś takie cipy, wy od razu...
No.
mogło. Myślałem, że złapię jebany.
Ja siedziałem, stałem i się z nim żarty robiłem.
Tak, zadyszki dostajesz.
No.
Jak się czujesz?
Normalnie. Mi kondycja kurwa, no.
No ty to najszybciej spierdzielałeś, co? Ja se stałem normalnie i se z nim No i zostało.
A ty nie chciałeś gaśnicy wziąć.
Ja se stałem i mówiłem coś tam takie śmieszne.
Ej, weźmy jeszcze raz chodźmy.
Idziemy tam jeszcze? Nie chcę się już wracać.
O, jedzie chyba.
Jedzie. Nie, bo to śmieciara.
A to też.
Ale śmieciarka też gaszy może.
Ale on śmieciarą nie pojedzie, bo to była ochrona.
No.
Śmieciarą zanim nas do nich. Jak coś, słyszycie, jak coś to w prawo spierdalałem, bo tam masz
To my byśmy
Krzaki.
bloki. On tu nie wiedzie, bo ma szlaban.
Chowamy się w krzaki jakby co i tam, wiesz, nie będzie mi się chciało szukać.
Nie, za wolno jedzie, on do prostej jechał. Teraz to by raczej by hamował. Idź przez te pasy. Nie, tak jest, bakłażan tu.
Na kogo on trąbił?
Ale nie słyszeliście? Ja se z nim stałem i go wyżywałem, kurwa. On do barierki doszedł, do szlabanu. 2 metry było ode mnie i se na z nim cisnął, on nagle tak wypruł. I ja lekko po prostu podbiegłem i mówię, ale słabo biegasz i w ogóle.
O, jedzie chyba.
Grubasie i w ogóle śmieć.
Jedzie chyba.
Może.
Jeb się, kurwo!
Ej, w razie czego, w którą stronę uciekamy? Wiktor?
Teraz to już i tak nie wyje. O, jedzie jeszcze jeden.
Mówię, jedzie ktoś, kurwa.
Ale no to poważnie, no tak długo by mu kurwa zajęło wsiąście do samochodu i wyprucie.
Tak, tak, gruby chuj.
Dobra, kończymy nagrywki.
Jedzie, pojechało pierw prosto, się
Co? Słucham?
Stary, jak on by wsiadł,
zawróciło.
Jeszcze raz?
To auto, co tam jedzie, to pojechało pierw prosto, zawróciło się, jedzie tu.
jak ja bym był tym ochroniarzem, kurwa, jeszcze to już bym kurwa, 5 minut temu bym wam złamał.
Poczekaj. Dobra, chodźcie lepiej pójdziemy stąd, bo nie wiadomo.
Kurwa. Ale jak on by chciał nas tędy, tutaj.
Nie to, że on, ale na psy może zadzwonić.
Dobra,
Chodź, Antek, Antek.
Patrz, jedzie, no i kurwa, możesz mu pomachać i on i tak, no w takim samochodzie by jechał, no kurwa, no dobra.
Jadą psy.
Nie ma opcji, chodź. Ten Ford już bardziej, kurwa.
Jeszcze trzecie. Trzecie jest.
W lewo.
15 minut nie wiem.
Nie, już teraz nic nie będzie, dobra, jest okej.
No nie, bo my to zbyt lecimy, nie słuchamy, no bo to jest.
Podobało się wszystkim, mi też. Kończymy powoli nagrywki.
Mój motor kurwa wolniejszy jest.
Podobało się? Było super.
Skręcam, no.
Podobało się?
Ta, ale fajnie było, jak się nie wychyliliśmy, tylko się skradaliśmy.
Ale zostaje, że skręcać to nie wiem jak.
No, zgadza się. Podobało się?
No.
Fajnie było, no.
Ale jeszcze
Podobało się?
Nie to samo co Bartek.
Jasne.
Ale jeszcze trochę bym tam posiedział.
Jeszcze trochę.
Weź sobie chrupuś, masz ulubiony
Chcesz tam wrócić?
No.
chrupek youtuber wasz najlepszy.
Chcesz teraz?
Ja właśnie tak.
Nie, dobra, innym razem.
Co?
Nie, nic, bo on chce tam wrócić. No to co, wracamy tam, dawajcie.
No dobra.
Dobra. Na luzie.
Nie, żartowałem.
No dawaj, Ramzes.
Nie, dobra, innym razem. No to kończymy nagrywkę.
Nie.
Pożegnaj.
Nie, jeszcze się zobaczymy zaraz.
Dobra, ale chociaż ten odcinek kończymy.
No dobra, ale zobaczymy się zaraz.
Pożegnaj widzów.
Siema.